Współczesny świat pędzi do przodu, eksploatując nas i nasz jakże drogocenny czas. Dlatego człowiek szuka takich miejsc na ziemi, gdzie choć na chwilę może zebrać myśli, wtopić się w szum lasu, śpiew ptaków i nacieszyć oko jakże kojącą zielenią. Wrócić do matki natury. Kargowa. Tu obcowanie z przyrodą stało się, można by rzec, boską przyjemnością. Czyste powietrze i ogromne połacie lasów, które dzielą się z nami swoim bogactwem. Grzyby, jagody, żywa spiżarnia natury. Idealne miejsce na poznawanie świata. Nasze lasy to również sieć szlaków do pieszych wędrówek, trasy rowerowe i ścieżki dydaktyczne. Nie brakuje też jezior, a w nich różnorodnych gatunków ryb od węgorza po szczupaka, prawdziwy raj dla wędkarzy. Błękitną wstęgą przewija się przez naszą gminę rzeka Obrzyca. Kręta niczym Amazonka wpada do królowej rzek Odry. Tu jeziora i rzeki to naczynia połączone. Stanowią niezłą frajdę dla wędrówek kajakiem. Rozwinięta baza sprzętowa, szlaki kajakowe i dzika przyroda stają się tu nie lada atrakcją. Ale nie tylko takie atrakcje czekają tu na was. Mówią, że małe jest piękne i tak też można powiedzieć o Kargowej. Zadbane, urokliwe uliczki, tonące w zieleni i kwiatach, a w samym jego centrum piękny ratusz, który już niejedno widział, niejedno przeżył. A czas odmierza tu stary zegar, nadając rytm miasteczku i jego mieszkańcom. Mieszkają tu ludzie ambitni, pasjonaci sportu, wytrawni filateliści, rzeźbiarze, przyrodnicy, wędkarze. Z Kargowej pochodzi aktor Maciej Kozłowski. To jemu poświęcony jest festiwal filmów gangsterskich Cozy Gangsta. Festiwal skupia twórców i aktorów, a kulminacyjnym punktem jest mecz piłkarski przyjaciół Maćka Kozłowskiego z polską reprezentacją bezdomnych.
Kargowa to miasto o słodkiej tradycji, miejsce niezwykłe, bo tu właśnie produkuje się znane na całym świecie batony Lion i Princessa. Stąd coroczne międzynarodowe święto czekolady, raj dla łasuchów, fontanny czekolady, czekoladowe pokazy mistrzów i mnóstwo słodkości. Wśród zaproszonych gości nie może zabraknąć naszego niemieckiego partnera, Muzeum Piernika z Weissenberg w Niemczech. To nie wszystko. Ogólnopolskie zawody Grand Prix w wyścigach rowerów górskich M T B. Niezła gratka dla miłośników dwóch kółek, czy też ogólnopolskie warsztaty muzyczne, skupiające branżę muzyczno-wokalną. To wszystko w małej Kargowej. Nie wierzysz? Przyjedź, daj się przekonać. Kargowa. Moja gmina.